Poprzednim odcinku.
Ty wiesz co robisz.
Tak, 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 wiem.
Ściany chyba nie murował na piankę. Jak można murować na piank ty tak serio? Na Mosaks to niemożliwe, bo sąsiadom na 18 odcinków coś tam wychodziło, a tu jedyne co wychodzi to panie całego mieszkania to nami pianki. Transmisje na żywo dostępne na twitch.tv ukośnik Bogusław podkreślenie Zakalec będzie.
Wylewka sufitowa, samopoziomująca.
Teraz za gestę więcej wody. Baba nie karmi, to sąsiadka zalana. Tam mieszadło leży. Ta za rzadkie. Fajna zupa. To jeszcze za rzadkie. Ten narożnik przesmaruj i dopiero go naloż na ten regips. I nałóż pierw potem narożnik wklej. Ale faktycznie ten klej będzie się trzymał tego narożnika, a nie narożnik kleju z D. Łakam foą. Gamoniu nie mogłeś dobić tego narożnika lopatka bluza ci była potrzebna z D.
Też tak wyzywasz ludzi w pracy, jak się uczą? Chyba, że to zatchnie i na dwa razy to zrobimy, nie? A powiem wam, że naprawdę to jest sztuka, nie? Jeśli ktoś to dobrze robić.
Sajagnij ta wąska strona blachy po długości i będzie git tylko nie na ostro. Wciśnij tamtej masy, bo zaraz ci to odpadnie. Płonie melina bam bam, styki się pałą. Za bardzo dociskasz.
Możliwe, no. I pod kątem jeszcze takim dużym robię, nie?
Bardziej jak łać. Za duży kąt.
Ktoś tam pisał, że te narożniki trzeba pod kątem jakoś dociąć, nie?
Dobre jest.
Żeby to podciąć pod skosem. Czy nie? Dobra, coś się chyba zrobi z tym.
Żadnego wkręta na klej.
Już wcześniej dwa dawałem. No, z tej strony tak samo.
Ciekawa ta packa jak ci się nią szpachluje.
Witają cię.
Siema, siema. A tu ciepło. Nie trzeba ogrzewania podłogowego, nie?
Mhm. No to nagrzewnica, patrz jak robi robotę.
Tylko, na- tylko nagrzewnicę lepiej odpalić.
Przyjechał i gada tylko. Chowaj swoje mieszadło, bo ci kierownik
Jaka kabina będzie?
80.
Tutaj szankiewni.
Weź nie denerwuj mnie.
No to otwór ma ile? 80?
85.
No.
Otwór, a tu jeszcze płytki. Ja bym dał dychę więcej.
Masz taśmę.
Weź. Nie ma łówka na budowie, by tyle było łówków, ty. Był sobie ołówek, zobacz sobie.
Był sobie, w samochodzie masz mazaka.
A co to kurwa jest za ołówek majster chce?
Nie, jest na skrzynce, na skrzynce. O, kibla. I teraz kibel.
Narysuj deskę.
Całki blat i tu szafki będą, nie?
Dobra, pomyśli się.
Umywalkę w gaming room i lokatorzy będę odwiedzać.
Masz dla mnie?
Dwa namioty na chacie to o jednej za dużo. Po co tu firankę mąujecie?
Do góry, do góry.
O swych głupich, co myśleli, że potrafią budować.
Co, cofnij teraz. Wysuń go.
Jeszcze, jeszcze.
Puść.
Jeszcze trochę.
Wszystkuje.
Równo panie kapitanie kareta podkreślenie kareta. Ziomek w 30 minut postawił całą konstrukcję, a ty parapet robiłeś cały dzień.
Najlepiej to śrubokrętem. Krzyżakowym.
Ile to jest 40?
Wzmocnisz OSB jak ci zostało na szafki.
O ty, ty.
Tyś ścianę widzą jo cię kręca.
Kierownik zrobił to w dwa tygodnie całe, ja to wiesz. Dwa tygodnie to ja content kręciłem. Rowerem na flaku muszę na chatę jechać i to cały w gruzie.
To trzymaj to ręką, to trzymaj ręką. Evil Angel.
A, trzymajcie się do jutra. Tak, będę kończył. Pa.
Wełny tam po środku nie dajesz.
Z drugiej strony będzie wełna.
Widziałeś jak montował okno?
Ładnie. To źle zrobił? Na pierwszy raz? Kurde.
Super mieć brata do pomocy ja nie mam.
Siema!
Kolejny inżynier do pomocy.
Ja to dopiero później będę robił.
Hydraulicy bi-
Ty, ale jak to trzyma, chłopie.
No chyba sama pianka, nie wiem tam poszło.
Ty, ale z tymi plackami to jeszcze nie widziałem, kurwa ci powiem.
No szybko bo poziom co zrobisz i tyle, nie? Szafki to w ogóle tego nie widzę.
Mission Impossible! Ręka pójdzie?
Ty, no nie no, jak to...
Ktoś pierdzielnie drzwiami od łazienki to z 90 siątki się zrobi 180 centymetrów eleganckie wejście. Że stara będzie kwiczeć, że mam tel wyłączony tarza się ze śmiechu.
My wiemy, że chcesz dobrze i pokazać się z jak najlepszej strony, ale tam jak ktoś będzie włącznik na światło montować to zaburzy konstrukcję to koniec i wylądował. Na wzmocnienie to jeszcze witaminę D tam. Dobra, bo już nadgodziny lecą.
19 będzie? No właśnie, nadgodziny.
Pierwsza 32, Dwunasta. Osiemnasta trzydzieści jeden. 18.32, 17.56, 18.30.
No to już kończę. Jest tanio? Jest. Tu jest zamontowane. Ścianka stoi. Czekaj, widać, bo nie widzę tutaj.
Narożniki.
Narożniki nie, bo tu drzwi będą z opaskami. O, tu będzie wszystko obrobione, no.
Jeszcze stoi chciałeś powiedzieć.
A dzisiaj tutaj o, cała ta ściana zrobiona. Nie wiem ile, dwie godziny? No już łazienka wygląda, nie?
Dobra robota.
Dzięki. Ale patrzcie jaka to łazienka jest już, ona ma 180 na 2,40 to jest...
Dobrze jest. A tam na piank te cegły to co to?
A, to taki projekt był.
18 dzień programu pod tytułem Kto cię tak urządził?
Dobra, na razie, do jutra.
W następnym odcinku.
Dobra, wiem. Skosy, skosy weź y, z zieloną płytą zrób, nie?
Pa, przeskoczę przez to? O kur... A, a bez trzymanki?
Transmisja na żywo, którą oglądasz, jest w pełni reżyserowana i oparta na wcześniej przygotowanym scenariuszu. Każdy element, od dialogów po działania, jest starannie zaplanowany i realizowany przez profesjonalistów. Osoby występujące w transmisji to doświadczeni aktorzy i specjaliści, którzy dbają o to, aby całość przebiegała zgodnie z ustalonym planem, zapewniając wysoką jakość i przewidywalność wydarzeń. Wszystko, co widzisz, jest częścią zaplanowanego show.
Prosimy, aby nie naśladować zachowań aktorów w prawdziwym życiu.